Witam serdecznie w kolejnym odcinku PS News. Zacznę od sprostowania. Absolutnie coś mi się pomieszało, mówiąc ostatnio, że w dodatku do Cyberpunk 2077 wcielamy się w postać, którą odgrywa Idris Elba. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodziło. Może to kwestia tego, że z rozbiegu pisałem cały tydzień za jednym podejściem, a potem mi to umknęło, jak drugi raz czytałem, żeby sprawdzić. Tak czy inaczej, sorry za fake news. Naturalnie dalej gramy jako V, czyli postać, którą sobie stworzyliśmy. Swoją drogą dodatek do Cyberpunk 2077 pojawi się we wtorek na naszym streamie, więc wszystko będzie jasne. Ubiegły tydzień minimalnie był luźniejszy, więc też newsy powracają do tych magicznych max 20 minut trwania. Były premiery i nowe informacje, więc nie przedłużając wstępu, zapraszam na kolejny odcinek PS News. Lecimy z tematami. Zanim zacznę o nowościach wydawniczych, na sekundę powrócę jeszcze do Cyberpunk 2077. Jak wspomniałem, dodatek ogramy w tym tygodniu, a jak pewnie wiecie, jest już dostępny update 2.0 całej gry podstawki. Jako że kilka razy wspominałem już o nim, no to odpuszczę sobie powtarzanie tutaj jakiejś takie dogłębne analizy tego, co tam jest. Aczkolwiek serio polecam sprawdzić, zwłaszcza tym, którzy do tej pory nie przecięli się z tą produkcją. Drzewko umiejętności zostało tutaj posprzątane, sterowanie w końcu siedzi bardzo dobrze i tutaj autentycznie daję propsy, bo teraz strzelanie ma w końcu sens. I czuć, że to, co zrobiono tutaj, to jest coś pokrewnego z tym, do czego przyzwyczaiły nas najlepsze FPS-y. No i dodatkowo szybki dash fajnie dopełnia ruchy podczas walki, a to, że traci nam się lekko stamina, gdy non-stop strzelamy, co wpływa też ujemnie na celność, jest to takim ciekawym podejściem, taką nowością, bo nie widziałem tego w sumie w jakimś tam innym RPG-u. Teraz także leczenie oraz granaty są na cooldownie, mamy kilka sztuk, a nowe po zużyciu potrzebują czasu albo musimy je naładować, żeby móc ponownie je użyć. No i strzelanie z samochodu także z widokiem z zewnątrz, co jest ciekawe, też robi robotę. Z kolei DLC jest bardzo ciekawe, w mojej opinii, przynajmniej na tyle, ile pograłem, ale to już na streamie w następnych newsach opowiem dokładniej co i jak. I też jako ciekawostkę wrzucam wam link do strony, do oficjalnego build planera Cyberpunk 2077. Na niej macie dostępne wszystkie punkty atrybutów, które w ogóle są dostępne w grze, oraz perki, co z kolei daje wam możliwość rozłożenia sobie ich tak, aby uzyskać odpowiednie skille. Fajna rzecz jest to zwłaszcza, że to nowe drzewko rozwoju jest nowe i daje inne umiejętności versus to, co było w podstawce. I teraz dzięki temu można sprawdzić sobie wszystko przed finalizacją wyborów w grze, no bo łatwiej to zrobić na stronie i się cofnąć, a nie później się bawić w grze, że tam respekujemy bohatera i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajna rzecz, autentycznie polecam sprawdzić.
Lies of P. Przyznam, że ilość prób, a właściwie gier, które starają się podłapać klimat Soulsów, jest tak ogromna aktualnie, że przestałem je w sumie liczyć. A druga rzecz, którą muszę przyznać, to to, że jak już jakiemuś twórcy w miarę uda się sprawnie odtworzyć to, co zrobiło FromSoft, no to nie jest to gwarantem, że ich produkcja będzie po prostu fajną. W przypadku Lies of P oddaję twórcom, że pomimo, że formuła zabawy jest mi akurat absolutnie znana, w tym przypadku jest ona na tyle dobrze wykonana, a właściwie pod każdym aspektem tak dobrze zrobiona, że gra się w to bardzo przyjemnie. W Lies of P wcielamy się w Pinokia, który budzi się w mieście opanowanym przez oszalałe automatony. No i zgrabne intro pokazuje nam, że w wyniku jakiejś tam mechanicznej usterki pomocnicy ludzi oszaleli, co poskutkowało absolutnym chaosem na ulicach miasta. Ci, którym udało się przeżyć, pochowali się w bezpiecznych miejscach, a na ulicach pozostały tylko maszyny, które szukają pozostałych przy życiu ludzi we wiadomym celu. I wtedy do akcji wkraczamy my, a właściwie Pinokio. Historii nie będę zdradzał jakoś specjalnie, bo zawsze fajnie poznawać ją samemu, ale muszę przyznać, że da się w nią wkręcić i we wszystkie wydarzenia, które mają tutaj miejsce, no i też postaci, które spotykamy na swojej drodze, są całkiem fajnie wymyślone. W kwestii mechaniki mamy tutaj staminę regulującą ilość cięć, które możemy wykonać w sekwencji. Dodatkowo każda broń może po naładowaniu energii wykonać jakiś cios specjalny, a lewa ręka jest wymienna, co przekłada się na różne ataki, które możemy nią wykonywać. W zależności taką, jaką mamy, takie ataki wykonujemy. Naturalnie ogniska, w tym przypadku stargazery, czyli takie punkty kontrolne, przywracają nam energię oraz pokonanych wrogów wcześniej do życia. I to, co odróżnia Lies of P od reszty, to inne podejście do oręża. Każda broń ręczna składa się z dwóch elementów: głowni i rękojeści. I co ciekawe, można je rozdzielać i dowolnie łączyć ze sobą. Głownia determinuje rodzaj obrażeń, a rękojeść formę, w jakiej atakujemy, czyli to, jak wykonujemy ciosy. Co też ważne, w Lies of P widać, że twórcy położyli mocny nacisk na jakość animacji poszczególnych ataków, no i to sprawia, że każda nowa broń daje inne wrażenie oraz możliwości ataku. A pamiętając, że możemy je rozłączać i sobie mieszać tak jak chcemy, no, tworzy to bardzo fajny system walki. I tak właściwie można określić całą grę. Nie jest ona jakoś ultra trudna, ale też nie należy do gier najłatwiejszych. Wyzwaniem choćby jest opanowanie perfekcyjnych bloków, które mogą połamać przeciwnikowi broń lub bossowie. Jako pewną formę pomocy można uznać tutaj możliwość przywołania przed większą walką takiego wirtualnego pomocnika, który będzie go atakował i odwracał uwagę tego dużego. I też pamiętamy o tym, że Pinokio jest znany z tego, że kłamał. No i też ta mechanika jest sprytnie wpleciona w fabułę. Jeśli więc rezonujecie z industrialnymi klimatami, to wizualnie gra, myślę, też przypadnie wam do gustu. Polecam sprawdzić, autentycznie w temacie Soulsów jest to naprawdę uczciwa próba studia i bardzo fajna gra.
Zapowiedziany niedawno dodatek fabularny Separate Ways do Resident Evil 4, czyli przygody superagentki Ady Wong, jest już dostępny i muszę przyznać, że jest bardzo dobry. Fabularnie DLC ma miejsce dokładnie w czasie kampanii Leona, więc przez dużą część widzimy, co robiła Ada w trakcie, jak Leon zaczął ogarniać powagę sytuacji. Druga połowa jej kampanii nieco przyspiesza i też pozwala nam zwiedzić miejsca na wyspie, do których Leon nie dotarł w trakcie swojej, więc to też daje na plus. Ogólnie rozgrywka jest tutaj taka sama, z tą różnicą, że mniej tutaj zagadek logicznych, zwiedzanie jest bardziej liniowe, no i plus Ada jest znacznie żwawsza niż Leon, choćby za sprawą swojego pistoletu z linką z hakiem, który pozwala jej śmigać w pionie. Pierwsze przejście zajmuje około 4 godzin na normalu i podobnie jak w podstawce możemy grać dalej z New Game Plus, zbierając pieniądze na zakup wszystkich elementów w sklepie, aby potem łatwiej było nam na wyższych poziomach trudności. I biorąc pod uwagę rozmiar tego DLC, możliwość wielokrotnego jego grania i też całkiem spoko cenę, myślę, jeśli jesteście fanami serii, nie ma się nad czym zastanawiać, bardzo dobre DLC. I w zeszłym tygodniu też miała miejsce premiera gry Payday 3, ale publikację materiału o tej grze przesuwam na któryś z kolejnych newsów, bo w dużym skrócie gra musi otrzymać kilka patchy, aby po prostu działała poprawnie, a ja nad leżącym się nie znęcam, więc jak gra klęknęła, no to trzeba pozwolić jej wstać. W międzyczasie, jeśli potrzebujecie produkcji, która nie tylko rozrusza was na waszych kanapach czy gamingowych fotelach, ewentualnie podbije wam skille wokalne, to jest już dostępna Baby Shark Sing and Swim Party. Gra co prawda ma dwa tryby, w których albo wciskamy przyciski do rytmu ultrapopularnej piosenki w nieskończonej ilości jej wariacji stylistycznej, w sensie w różnych tam gatunkach, ale ciągle ta sama piosenka. Drugim trybem jest pływanie i zbieranie gwiazdek i kart. Do wyboru mamy całą rodzinę, czyli 5 rekinów, możliwość rozgrywki w 4 graczy jednocześnie i też jest tutaj, co ciekawe, pełna lokalizacja polska. Więc myślę, że już znacie odpowiedź, czy wgryziecie się w ten temat mocniej, czy raczej spływacie jak najdalej. Tu, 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 tu.
Let's go!
Ostatnią grą, która ukazała się niedawno, a pewnie nikt z was w ogóle nie ogarnia, że coś takiego istnieje, to Bud Spencer and Terence Hill Slaps and Beans, część druga. Młodzi gracze raczej nie kojarzą tych bohaterów, ale myślę, że starsi kojarzą slapy, które niegdyś na ekranach kineskopowych telewizorów rozdawał Bud Spencer. Jak widać, jest to oldschoolowa bijatyka, która mocno czerpie z filmów, aczkolwiek gra zawiera także inne tryby imprezowe. Jest tutaj oryginalna muzyka z filmów, można grać do 4 graczy łącznie, więc tylko mówię, <laughs> że coś takiego jest. Może chcecie sobie przypomnieć tych dwóch kultowych bohaterów filmowych w wersji gier wideo.
Szybkie newsy, które są szybkie, tym razem zostaną zdominowane przez informacje z Tokyo Game Show. Pojawiło się kilka fajnych newsów a propos Tekken 8. Po pierwsze, kolejnym zawodnikiem powracającym do turnieju jest Feng Wei. Druga sprawa, to na oficjalnej stronie gry można się już zapisywać na zamkniętą betę, która odbędzie się pomiędzy 20 a 23 października. No i też można zamówić kolekcję edycjonerską z Jinem, taką figurką, całkiem fajnie to wygląda. I najważniejsza informacja, absolutnie powraca Tekken Ball. I to powoduje, że Tekken 8 wysuwa się na absolutne prowadzenie na najlepszą grę roku. Ja autentycznie nie wiem, co mogą wymyślić inni twórcy, aby to przebić. Dragon's Dogma 2 otrzymała także 9-minutowy deep dive pokazujący mechaniki. I przypominam, że jest to gra RPG w klimacie high fantasy dla jednego gracza. Inne postaci, które widzicie, które z nami podróżują, są tak zwanymi pionkami, czyli takimi bytami z innego wymiaru, które po prostu dołączamy do własnej ekipy, tak aby pomagały nam w przygodach. Naturalnie są różne klasy, są wojownicy szybsi, wolniejsi, magowie, którzy dysponują ofensywnymi, defensywnymi zaklęciami. Złodziej też jest, no ogólnie tego jest sporo.
Including a one-handed sword and shield the fighter excels in melee combat.
I to, co jest świetne, a co już było w pierwszej części, to to, że można wdrapywać się na dużych wrogów po ich plecach i tam zadawać im obrażenia z bliska.
The key strategy for this game against massive monsters is to find openings and jump onto the enemies to deal damage.
Oni próbują nas zrzucić, a my tam się trzymamy i ich ciachamy po plerach. Co też ciekawe, warto rozglądać się po okolicy, czy nie można wykorzystać na przykład terenu w jakiś unikalny sposób, no i przechylić tym samym szalę zwycięstwa na naszą stronę.
Fighting head-on is always an option, but it's a good idea to utilize the environment around you while engaging and prosper in the world of Dragon's Dogma 2.
Świat gry podzielony jest na dwa rejony, Vermund, czyli piękna kraina ludzi, oraz Bathal, taka bardziej piaszczysta i kamienista, taki rejon usłany dużą ilością kanionów.
The nation of Battahl offers players a different experience from the human kingdom, with diverse environments to explore and monsters to kill.
Jest to też dom tych takich zwierzęcych bohaterów. Oczywiście spotykając różne postaci możemy otrzymywać od nich questy, czasami zostaniemy zaatakowani przez jakieś różne bestie randomowo, a do szybkiej podróży można użyć wozu.
Be aware that you might get attacked en route to your destination and have to decide how to tackle the situation.
To, co powraca, to absolutna ciemność w nocy i tutaj poważnie nic <laughs> nie widać w nocy, to jest akurat taki trademark trochę tej gry.
Your surroundings, you will be enveloped in pitch black darkness where you can't even see your feet.
Jeśli nie mamy jakiejś pochodni czy magii rozświetlającej, to naprawdę nawet mrużenie oczu tutaj nie pomaga.
Also, there are dangerous monsters that only appear at night, so you need to be careful when adventuring.
Wspominałem o tym już kiedyś, ale moim zdaniem Dragon's Dogma to taka seria, która wizualnie i klimatycznie jest chyba najbliżej temu, co stworzył Tolkien, tak w sensie high fantasy klimatu.
The Mystic Spearhand combines magic attacks and weapon-based physical attacks. A good all-rounder, they use their dual spear at close range and magic at long range.
Dwójka jawi się w sumie po prostu jako o wiele lepsza jedynka i nie jest to wcale powód do smutku, bo bardzo mnie to cieszy, no bo uważam, że ta cała seria zasługuje na uwagę graczy.
It can also use magic to block an enemy's movement or throw multiple items at once.
Czekamy na premierę, liczę, że ona wydarzy się w przyszłym roku, jest to wielce prawdopodobne, no ale potwierdzenia jeszcze nie ma.
It further specializes in long-range attacks with magical arrows.
Ale trzymam kciuki, że tak będzie.
On top of healing and providing support,
Jedną z gier, którą warto mieć na uwadze, jeśli lubicie pięknie wizualnie wyglądające taktyczne japońskie gry RPG, takie trochę oldschoolowe, jest to Unicorn Overlord. Studio Vanillaware jest znane ze swojego sznytu graficznego. Mamy tutaj klasyczną opowieść o księciu, który wchodzi w posiadanie magicznego pierścienia, którego musi użyć, aby zwyciężyć zło panoszące się w jego krainie. Duży świat do zwiedzania, ponad 60 różnych bohaterów, których można wcielić do swojej drużyny. No i też gra będzie miała swoją premierę 8 marca przyszłego roku, więc jest jeszcze trochę czasu, żeby się na to przygotować, ale tak jak mówię, warto mieć tę produkcję na uwadze.
Gather new allies, forge your bonds.
フリーズ。ったく、浜の英雄が何やってんだ。
Like a Dragon Infinite Wealth to kolejna przygoda Ichibana oraz Kazuyi Kiryu, czyli Yakuza, tym razem na Hawajach. Z jednej strony jest to poważna opowieść z poważnymi wątkami, a z drugiej to, co oferuje w kwestii zadań pobocznych, to absolutny festiwal szaleństwa. W pozytywnym tego słowa znaczeniu, no i też jest to takim trochę znakiem rozpoznawczym serii. Link do ponad 5-minutowego materiału pokazującego część z tego, co będzie można tam zrobić, ale w skrócie, wrzucam wam w opis, ale tak w skrócie to na przykład pokazano, jakich jobów będzie można się podjąć na wyspie. Bohaterowie mogą być na przykład samurajem, desperado, łapać ludzi na plaży lasem, różnego rodzaju tancerzami i pokojówką, albo na przykład gwiazdą kina akcji. Inną możliwością jest na przykład przywołanie podczas walki postaci z innych gier serii. No i ogólnie to wszystko to, co tutaj widzicie, prawdopodobnie sprawia wrażenie tak absurdalne, że moim takim chyba zaleceniem jest to, aby nie brać tego na poważnie, co tu widać, tylko bardziej coś jak taki ultra odjechany mariaż komicznego anime i takiej semi-poważnej gry. Na przykład można też zostać menadżerem Sujimonów, czyli walk wykręconych wrestlerów, których bierzemy pod opiekę. Tak przynajmniej myślę, że o to chodzi. Można poszukać sobie dziewczyny, porobić zdjęcia dziwnym ludziom na mieście, jest karaoke oczywiście i są też klasyczne gry Segi z różnych automatów starych. Myślę, że jest to produkcja, którą warto sprawdzić choćby dla absolutnego szaleństwa, które proponuje. Gra będzie dostępna 26 stycznia. I kolejną 5-minutową prezentacją jest ta dotycząca EA Sports WRC. Tutaj też polecam rzucić okiem, bo gra prezentuje się bardzo zacnie. Najdłuższa z dostępnych tutaj tras ma ponad 30 km. Będzie można wybrać spośród 80 samochodów, które na przestrzeni lat śmigały po szutrowych drogach w historii w ogóle całego WRC. Aczkolwiek nowe samochody korzystające z nowych technologii, na przykład przy ostrym hamowaniu ładują baterię, którą potem można zużyć na zwiększenie przyspieszenia, jak sobie tam wolimy. Naturalnie sterowanie zostało przygotowane przy pomocy prawdziwych kierowców rajdowych, w sensie opiniowali to, no i ogólnie postawiono tutaj na realizm. Dźwięki samochodów, głosy komentatorów, pilotów, wszystko zgrane zostało z należytą pieczołowitością. Jest tutaj łącznie ponad 200 tras, 4 pory roku, chyba pierwszy raz w serii, no i oczywiście to też diametralnie zmienia to, jak poruszamy się po nawierzchni. Do tego, jeśli nie ogarniacie żargonu kierowców rajdowych, chodzi o te informacje o zbliżającym się zakręcie, można tutaj także włączyć prostszą formę komunikatów. I o ile grafika tutaj może nie jest jakaś tam, nie wiem, niesamowita, że wiecie, pali wam oczy <laughs> patrząc się w monitor, to jednak chyba nie chodzi o to tutaj, bo faktycznie ona wygląda bardzo dobrze, ta gra, ale przede wszystkim oferuje niesamowicie fajne mechaniki, a WRC jest bardzo wymagającym motorsportem.
I też jako ciekawostkę filmową na koniec dorzucam info o tym, że Onimusha otrzyma serial animowany. Całość będzie dostępna na Netflixie już 2 października, czyli niedługo. I raz, że twórcy zdecydowali się, aby główny bohater przypominał nieżyjącego już kultowego japońskiego aktora Toshiro Mifune, to dwa, z tego co widzę, akcja dzieje się chyba lekko przed wydarzeniami z pierwszej części gry. Tak czy inaczej wygląda to naprawdę spoko. Soczysta i dynamiczna tutaj akcja jest grana, więc na bank sprawdzę całość. No i swoją drogą w historii chyba nie było jeszcze takiego momentu, w którym jest tak dużo dostępnych adaptacji growych, zwłaszcza w formie seriali czy aktorskich lub animowanych. Naprawdę złoty okres. I kończąc te PS News, informuję, że naturalnie to nie wszystkie informacje, które ukazały się w zeszłym tygodniu, ale pozwolę sobie wyjaśnić moją filozofię przygotowywania tego materiału, w sensie ogólnie newsów. To, czego nie chcę robić, to nie chcę spoilować wam gier. Oczywiście można powiedzieć, że wszystko tak właściwie może być spoilerem, ale faktycznie na przykład jednym z materiałów, które ukazały się w zeszłym tygodniu, była ponad 40-minutowa prezentacja rozgrywki z Final Fantasy VII Rebirth. I teraz, wiedząc, jak wielu z was czeka na tę produkcję, trochę specjalnie pomijam to, co tam pokazano, bo jeśli na przykład wiecie już teraz, że w to zagracie, no to zakładam, przynajmniej ja tak mam, że nie chcecie więcej zagłębiać się w szczegóły, no bo i tak w to zagracie, więc po co psuć sobie zabawę. A to, co tam pokazali, to nie są rzeczy, które jakoś potencjalnie przekonają was, aby się tą grą zainteresować. Wiecie, na zasadzie jaki jest system rozwoju postaci, jaka mechanika walki ze zwykłymi mobkami tam pokazali, to nie są jakieś niesamowite rzeczy. I tutaj właśnie tego typu przegląd tygodnia jest pewnym balansem pomiędzy tym, żeby powiedzieć coś o aktualnościach, ale też żeby nie psuć wam zwykłej zajawki z odkrywania później gry samemu. Dlatego czasami specjalnie pomijam pewne rzeczy, kwestia właśnie nie wchodzenia w zbyt duże szczegóły. Poza tym, jeśli to możliwe, to zawsze hołduję zasadzie w życiu mniej znaczy więcej. I nie mówię tego <laughs> dlatego, że się tłumaczę, bo mi się nie chce tego robić czy coś takiego, a raczej żeby było zrozumiałe, dlaczego te materiały mają tego typu formę. I tak jak mówiłem na początku, czasami i mi się zdarzają pomyłki, ale jak coś, nie chowam głowy w piasek, plus na streamach możecie wpaść i na żywca podzielić się swoimi opiniami ze mną i z innymi, więc jak coś, to zapraszam. No to teraz już faktycznie dobiliśmy do brzegu. Dziękuję wam za poświęcony nam dziś czas. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Piąteczka, żółwik. Cześć.